Podchodzimy jak najbliżej do nich i dopiero się rozdzielamy, tak? Bardzo dobrze. Za chwilę dwie kolumny się spotkają i tworzymy czwórki. Podchodzimy wtedy czwórkami do przodu. Musimy jednak przepuścić tych, którzy jeszcze ciągle wchodzą na środek placu. Tworzymy czwórki i trzymamy się w rytmie. Prawa na, para na prawo, para na lewo. I trzymamy to raz. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy.